Rozbudowa oddziału przedszkolnego, budowa boiska wielofunkcyjnego, nowe parkingi oraz remont w domu ludowym. W tym roku w miejscowości Zabrnie wykonywanych jest kilka bardzo ważnych inwestycji. Realizacja wszystkich planów jest możliwa dzięki pozyskaniu przez władze gminy Grębów dodatkowych pieniędzy. Pierwsze ważne zadanie polega na poprawie warunków dla najmłodszych mieszkańców gminy. W tym celu rozbudowywany jest oddział przedszkolny, by spełnić oczekiwania rodziców i pozwolić miejscowej szkole na prowadzenie edukacji na jeszcze wyższym poziomie. Wartość tego zadania to około 250 tysięcy złotych.
Zauważyłem, że w wielu gminach w Polsce likwiduje się małe szkoły, co jest, uważam, potężnym błędem. Dlaczego likwidują te szkoły? Ponieważ wcześniej nie przygotowują żłobków, nie przygotowują przedszkoli i później dziwią się, że szkoła jest zlikwidowana, skoro rodzice wywożą do bardziej atrakcyjnych szkół. I ja staram się tej sytuacji zapobiec.
Pan wójt tutaj rozpoczął bardzo ważne inwestycje dla naszej szkoły, dla naszej miejscowości. Jest to remont oddziału przedszkolnego, gruntowny remont. Będzie oddział przedszkolny nowoczesny i naprawdę myślę, że spełniać będzie wszelkie oczekiwania rodziców. Mamy również remont tutaj chodnika. Będziemy mieć piękny chodnik dla rodziców, żeby tutaj mogli spokojnie podjeżdżać i swoje dzieci przyprowadzać.
Dużym wydarzeniem będzie budowa boiska wielofunkcyjnego przy szkole podstawowej. To jedna z dwóch placówek na terenie gminy, która jeszcze nie dysponowała takim obiektem. Gmina pozyskała na ten cel dofinansowanie z Polskiego Ładu.
Tutaj na tym boisku trawiastym do zimy powstanie kompleks poliuretanowy. Będzie to bieżnia wraz z boiskiem z poliuretanu, jak wspomniałem. Te boiska będą tutaj w Zabrniu jedno, a drugie w Żupawie. Łączny koszt to jest 910 tysięcy złotych.
I największa inwestycja, jaką pan wójt tutaj dla nas szykuje, to też jest budowa boiska wielofunkcyjnego, z czego się bardzo cieszymy, ponieważ to boisko jest ogromnie nam potrzebne, zarówno nam, jak i całej społeczności szkolnej. Cała społeczność w ogóle tutaj nasza zabrniowska twierdzi, że boisko jest bardzo potrzebne, wielu mieszkańców chciałoby z niego skorzystać i na to czekamy, że będzie spełniało swoje oczekiwania.
Dodatkowo poza inwestycjami oświatowymi przeprowadzona zostanie także modernizacja pomieszczeń w Domu Ludowym. O wszystkie te inwestycje mocno zabiegali mieszkańcy sołectwa.
No chcemy, żeby się ta miejscowość pięknie rozwijała, żeby była atrakcyjna dla ludzi, ale też i dla wszystkich z zewnątrz, którzy tutaj ewentualnie się będą chcieli osiedlać i przede wszystkim chcę, żeby ta szkoła żyła. Jeśli będzie przedszkole, będzie i szkoła. Jeśli zaniedbamy te roczniki najmłodsze, to w tym momencie one pójdą do innych szkół i będziemy za chwilę narzekać. Do tego nie możemy dopuścić. Szkoła w gminie Grębów jest najważniejsza.